Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spróbujemy takiego gałgana od alternatora wycisnąć na prasce. Wycinać zębów mi się nie chce. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, panie, panie. O. Muszę tu ustawić, co by było dobrze widać. Kiedyś widziałem taki sposób, wyciskali. Zobaczymy. Może mam za małą prasę, może co. No nie wiem. Zobaczymy. Przepraszam, że obraz się kiwa, ale ja też się kiwam. Zobaczymy, czy pójdzie dziadyga. No i z chlebkiem. O, idzie, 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 panie, idzie. No tak, tylko teraz trzeba coś podłożyć, bo się prasa za, krót, za krótka zrobiła. No nic, to za duże. Weźmiemy śrubkę, o. Będzie śrubka za mało, to się jeszcze coś podłoży, o. Śrubka to się może wygiąć. A, może. O, idzie. Panie, idzie. No. I to mnie się podoba w taki sposób. O. Tylko zobaczymy, czy się rozleci. Bo to, że wyszło, to jest, to wyszło, ale czy się rozleci, to nie wiem. O. Trzeba będzie w niego chyba puknąć. O, już idziemy na stół. Najważniejsze, że łyżka wyszła. O.
Gdzie jest młotek i rękawiczki? Bo mnie Boguś tu znowu powie, że B H P to tamto. B H P jest dla młodych. O. Stój tu. O, i orzeszek się rozleciał, panie. A ja tutaj, o. I orzeszek się rozleciał. A ja się tyle mordowałem z tym wycinaniem tych zębów. A to praska i po krzyku. Teraz, o, wezmę tu włożę. Wtedy będzie lepiej. O. Kurde. Właściwie to nie trzeba tego wybijać. Zaraz to ten drut wyjmę i po co to będę wybijał? O. I tak wszystko idzie na złom reszta. Mhm. To chodzi tylko o miedź. Reszta i tak idzie na złom. Dobrze poklejone. Jakimś siuwaksem. O. Po co mnie to tam rozwalać? Jak tu chodzi tylko o drut.
No i teraz puszczamy go wolno. Hop. A reszta już samo wyjdzie. O. O, jaki piękny widok. Panie. Gdzie są moje szczypeczki? Czyż to nie jest piękne? O. To już może iść w całości na złom. I zaraz zobaczymy, ile tu gramów z tego. O. Ja obstawiam sześćset. Polecam te kanały. Szczególnie Bociana, Flaminga, Gołąbka, Easy Ridera i Neodymowego Mario. Jakby co, to miejsce jeszcze jest. Tadam! O, panie, trzysta pięćdziesiąt tylko. Myślałem, że będzie więcej. Ale dobre i to. Hop. O, panie. Jest tu na nowy miesiąc. O, a mosiądzu. Całe. Tu jest ponad dwanaście kilo, tu jest osiem kilo. Nie, pobiału. Ale jeszcze mam trochę do rozebrania. Także działałem trochę z mosiądzem i tego. Muszę jechać na złomik. Trochę towaru oddać. To idzie bezpośrednio na złomik. O tu. O.
A to jeszcze trzeba te pierścionki tu zdjąć i też pójdzie na słowik. Albo zostawię to do wybijania. Na tym. No dobre, też jest pomysł. No. Może jeszcze dzisiaj coś nagram. Na razie idę na śniadanie. No. Także zaraz wrzucam filmik. Pozdrawiam wszystkich.